Firma Ampol Tours prezentuje wycieczkę od wschodu do zachodu Stanów Zjednoczonych. Wyjazd z polskim pilotem przewodnikiem. szesnaście dni, największe kaniony, parki i miasta. Od maja do października dwa razy w miesiącu. Zajrzyj na stronę w w w kropka ampolinc kropka com, aby sprawdzić daty i dowiedzieć się więcej. Przygoda Twojego życia czeka na Ciebie. w w w kropka ampolinc kropka com. Dzwoń sześć zero dziewięć sześć cztery siedem dziewięć zero pięć cztery.
Ekskluzywny wywiad ze Stanem Borysem, tylko w Radiu Rampa. Czy odnalazł swoje miejsce na ziemi? W jakim kierunku podąża jego artystyczna dusza? Dlaczego nie uznaje siedzenia na scenie, a także konsekwencje, jakie ponosi Peja za kradzież piosenki? Kim jest Julia, która towarzyszy mu w każdej podróży, a także tajemnica uwięzionej jaskółki? Dlaczego nie powinniśmy wypuścić jej na wolność? Witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj w studiu Radio Rampa wyjątkowy gość, człowiek wszechstronnie utalentowany, Stan Borys.
Wyjątkowo witam.
<laughs> Wyjątkowy dzisiaj dzień, wyjątkowo witamy bardzo serdecznie. Jest mi niezmiernie miło, że możemy Pana gościć u nas w studio. Proszę mi powiedzieć, zacznę od takich najprostszych na rozgrzewkę, jak dzisiaj samopoczucie.
Słabo, słabo. Ja przyleciałem o godzinie trzeciej.
Tak?
Samolot był opóźniony z San Diego i pięć godzin lotu, więc troszeczkę jestem taki nie do wywiadu, ale zrobię co mogę.
Czyli jest Pan troszeczkę wymęczony. Damy radę spokojnie. Najważniejsze to pozytywnie się nastawić.
Tak.
<clears throat> Czy w Pana domu gościła muzyka?
O tak, tak. Jeżeli chodzi o to, to otworzę tę przeszłość, bo przede wszystkim mój ojciec grał na harmonii guzikowej, więc to, to trudność dodatkowa. Śpiew, śpiewy były od rana, bo śpiewy były religijne, kościelne i w związku z tym te pieśni wszystkie we mnie wchodziły. Takie były podstawy, jak mówi się nieraz o wykonawcach murzyńskich, że oni tak dobrze śpiewają, bo śpiewali w kościele. Tak samo było u nas, tylko że nie, niektórym te psalmy może nie odpowiadają tak zupełnie.
Czyli ta muzyka jednak wywodzi się z domu. A proszę mi powiedzieć, kiedy pojawiła się pierwsza myśl o tym, żeby um, może rozpocząć swoją solową um, przygodę, że tak powiem?
No to nigdy nie było takiego pomysłu prawdopodobnie, no ale ja zacząłem grać na skrzypcach w wieku dwunastu lat i obowiązkiem były inne instrumenty i obowiązkiem był dodatkowy, było obecność w chórze, więc śpiewałem w tym chórze, z którego zresztą byłem wyrzucony, bo no, prawdopodobnie chciałem się popisać i za głośno śpiewałem. Nie mogłem wyrównać się w tym chórze tak, jak to jest potrzebne i w związku z tym No to już były pierwsze takie zajawy, czy pierwsze oznaki mocnego głosu.
No i potem pojawił się zespół, dwa lata. Proszę powiedzieć, dlaczego zdecydował się pan na karierę solową? Jakie są plusy, minusy tej kariery solowej, um, a jakie plusy i minusy grania właśnie w zespole?
No najpierw był ten zespół Blackout.
Mhm.
To zespół Blackout pojawił się jak gdyby trochę z obowiązku, ponieważ ja byłem, wcześniej byłem w teatrze Wandy Siemaszkowej w Rzeszowie, z którego to, no może wstyd się przyznać, ale zostałem usunięty i musiałem wrócić do, do jakiegoś normalnego życia. To normalne życie było tym, że ja byłem kaowcem, że byłem w takim uniwersytecie ludowym, w którym się uczyłem teatru i jak organizować życie kulturalne. W związku z tym ten klub osławiony w Rzeszowie na poczcie to był właśnie kierowany przeze mnie. Mieliśmy scenę i w związku z tym, jak pojawiły się, pojawili się koledzy, którzy szukali muz- muzyków, ludzi do tego, ja mówię, ja mam salę i ja potrafię śpiewać. No i zacząłem śpiewać z przypadku zupełnie. Zacząłem po prostu się wydzierać i, i to się tak złożyło, ale że to wydzieranie było troszeczkę takie muzyczne, więc <laughs> tak pozostało.
Więc się udało, tak?
A później jak pani pyta dlaczego, no to solowo, no to już po prostu niezgodności pomiędzy charakterami.
Mhm.
I, i właśnie ja nigdy nie lubiłem tego, że ktoś mną rządzi. W związku z tym starałem zakończyć te sprawy. Raz dwa lata z jednym zespołem, dwa lata z drugim zespołem i stanąłem mocno na nogi. Już czułem, że, że mnie byle wiaterek nie przewróci, bo ja sam czułem, że jestem huraganem.
A proszę mi powiedzieć, jak to jest z tym <clears throat> podróżowaniem i zmienianiem miejsc? Czy to też się wiąże z tym, że wciąż pan poszukiwał swojego miejsca, nie tylko nawet dla siebie, ale myślę bardziej o tej artystycznej duszy, która mam wrażenie, że panem tak ciąga właśnie po świecie. Czy odnalazł pan już swoje miejsce na ziemi?
Myślę, że w pewnym sensie tak, chociaż dalej szukam, ale niektórzy nie lubią podróżować, bo boją się samochodu, samolotu. Ja uwielbiam podróżowanie. Na całe szczęście partnerki moje dwie, które ze mną podróżują, tak samo. Zacznę od tej najmłodszej, czyli Julka, to jest Shih Tzu piesek, która towarzyszy mi przy wszystkich wywiadach. Nie wiem, dlaczego tutaj nie siedzi na stole, bo
Tak, właśnie miałam powiedzieć, że nas nie obserwuje tutaj, nie, nie widzę jej.
w telewizji Julka siedzi, wszyscy się dziwią, że ona siedzi spokojnie na stole albo przy mnie na foteliku miękkim, bo lubi wygodne życie, tak jak ja. Również dążę do tego, dążę, bo wystarczy tej biedy.
Nie chcę teraz wchodzić w żadne polityczne potyczki, dlaczego pan wyjechał z Polski, ale proszę mi powiedzieć, czy tęskni pan chociaż troszeczkę za, za krajem i czy gdyby miał pan podjąć decyzję jeszcze raz o opuszczeniu kraju, czy podjąłby pan taką samą?
Proszę, proszę, proszę bardzo. Absolutnie tak. Tak samo jak trzy miliony ludzi, którzy szukają lepszego życia. Ja zrobiłem to z wielu powodów, które mnie popchnęły, bo właśnie była biblijność w moim wyglądzie, czy mówiło się, po co nam tego Chrystusa? Przecież był komunizm, więc te wszystkie krzyże były mi zdejmowane z piersi.
Mhm.
A im bardziej były zdejmowane, tym bardziej, tym więcej ja ich nosiłem.
Promocja płyty Ikona. Proszę powiedzieć, czym ta płyta jest dla pana w pana karierze? Co ona oznacza?
No to bardzo wielka dla mnie w mojej karierze, bo chciałem w jakiś sposób udowodnić i staram się tą poprzednią płytą również. Mnie interesował wiersz Mickiewicza w tym przypadku, Jana Pawła, Szymborskiej, Osieckiej. Sam również moje wiersze niektóre wprowadzam. Ikona to była jak gdyby taka przewrotna przewrotność w, w, w zdobywaniu tego, żeby, żeby wytwórnia bardzo znana przecież na całym świecie, Warner Music Polska, żeby się zdecydowała, ponieważ ja wygrałem proces, gdzie postawiłem warunek, że warunkiem wygrania procesu będzie nagranie płyty. Moją piosenkę i mój głos wziął, nie mówiąc o tym, że ukradł Peja. Peja się przyznał, Peja zapłacił swoje, to co powinien i w tej chwili to trudno jest tak, że ludzi, że nie można zrobić plagiatu albo ukraść czyjś głos. On ukradł mój głos. To, co jest w jego mówieniu, jest zaśpiewane tylko przeze mnie. On, oni nie śpiewają, oni mówią i klną. <laughs>
Proszę mi powiedzieć, jak pan z perspektywy czasu i swoich doświadczeń ocenia ten świat artystyczny, bo jednak on jest bezwzględny, tak jak zresztą y, mamy mnóstwo przykładów na to. Proszę mi powiedzieć, czy to te doświadczenia uzbroiły pana, że tak powiem, w tą twardą skórę?
Ja myślę, że cały czas byłem uzbrojony w jakiś sposób. Mnie nie, nie pociągało wiele rzeczy, które, że tak powiem, mówi się, że nagminnie dominują czy istnieją w rock'n'rollu. Mówi się tak, sex, drugs and rock and roll. Więc mnie nie interesowały te, te rzeczy, które mogłyby do, doprowadzić do destrukcji mojego ciała, ponieważ jestem estetą również tego typu, że ciało musi dobrze wyglądać na scenie.
Mhm.
Tak, tak to uważam. No jeżeli dojdzie do tego, że, że człowiek jest już chylący się, no to, to uważam, że tą laskę może powinien mieć na scenie. Nie uznaję siedzenia na scenie. Więc daj mi Bóg zdrowia, abym stał. I dowody mamy fantastyczne, bo w tej chwili przecież wiecie wszystko tutaj, że człowiek, który ma osiemdziesiąt pięć lat, największy śpiewak Ameryki, Tony Bennett, nagrywa płytę fantastyczną z, z Lady Gaga. I, i można, można, można. Dlatego ja w tym wieku, w którym jestem teraz, o czym na pewno pani wie, staram się, żeby, żeby moja kondycja była fizyczna taka sama jak na, na, na korcie tenisowym, żeby była na scenie.
Czy Stan Borys ma jeszcze jakieś marzenia?
Może nie dążę do tego tak, jak niektórzy mówią, no gdybym wygrał. Ja wygrałem moje życie, wygrałem to, że jestem bardzo bogaty duchowo. Nie zaglądam do kieszeni, bo kieszeń jest po to, żeby do niej wkładać i wyjmować, po to, żebym miał lepsze życie, łatwiejsze życie. Dlatego jestem tam, gdzie mogę zarabiać na siebie i mogę cieszyć się z tego, że nikomu nie jestem nic winien.
Czym dla pana jest pasja?
No pasja to jest to, bośmy wspomnieli i przeszliśmy obok. Pasja jest to, żeby nagrać tą kolejną płytę, do której jest kilka również moich wierszy i moich przyjaciół wierszy. Spełniłem moje marzenie, no jeżeli, jeżeli o tym mowa.
Mhm.
Spełniłem moje marzenie na płycie Ikona, bo y, nagrałem, nagrałem wiersze Mickiewicza, które powstały na Krymie. Na płycie Ikona są zawarte również wiersze Jana Pawła, jeden wiersz Jana Pawła, Urgacza tytułowa Ikona, która została mi podarowana przez kompozytora i dyrygenta w siedemdziesiątym pierwszym roku. I to są te, to są te Bieszczady moje, do których, o których śpiewałem często. To jest ta miłość do tej czarnobrewej. I, ten, i to jest taka również fantastyczna jakaś metafora mojego życia, ponieważ mm, ta szesnastowieczna ballada taka o świętym Jurim, który zabija smoka, żeby ludzi nie pożarł, unosi się w chmury, na koniu unosi się w chmury i już nie ujrzy go nikt. I to jest również do, jakaś analogia do mojego życia, bo ja wyjeżdżając z Polski czułem, że nie ujrzy mnie nikt, ponieważ ja wyjechałem na stałe, nie wiedząc o tym, a nawet nie chcąc myśleć o tym, że kiedykolwiek wrócę.
Nie będę pytać o wyjaśnienie, bo wiem, że pozostawia pan interpretację słuchaczom, ale y, słuchając tej piosenki miałam taką refleksję, czy to pan jest tą uwięzioną jaskółką?
No wszyscy mieli taką refleksję. Ja miałem od samego początku, dlatego że ja, ja obserwowałem te wydarzenia, o których później napisał Szemiot, wcześniej będąc na konkursach recytatorskich, które były też moją pasją w młodości, w, w Gdańsku, w Gdańskim Kościele Mariackim. Jaskółka nazywała się Jaskółka uwięziona w Gdańskim Kościele Mariackim, ale walczyliśmy z komunizmem i z cenzurą komunistyczną i Szemiot, i ja, ale nie mogło się ukazać słowo Kościół, wolność, więc to było dwa lata Jaskółka była uwięziona, bo nie można jej było zaśpiewać, chociaż marzyłem o tym. I przez mój upór tak się stało. Ja widziałem w tym opuszczonym kościele te wpadające ptaki przez okna rozbite i rozbijające się, chcąc, u, u, chcąc wydostać się z tej matni kościoła, tej katedry. I to zobaczył po latach Szemion, który, z którym bardzo złączyłem się duchowo. A Janusz Kępski, wspaniały kompozytor wychowany na muzyce poważnej, tak przekazał tą swoją myśl, z którym współpracowałem w, w, w danym czasie. I oczywiście, że najlepiej szczerość, tę prawdę można wypowiedzieć w tym, jeżeli się identyfikujemy z, z tym obiektem, czy z tą myślą, czy z tym, o czym mówimy, o czym śpiewamy. W związku z tym ja byłem jaskółką.
Czyli oficjalnie już możemy ogłosić, że Jaskółka została uwolniona po tylu latach.
Wolność. <laughs> Jaskółka jest uwolniona, ale ja często mówię o tym, że niech pozostanie uwięziona, bo wtedy będę miał <laughs> może więcej koncertów. Będę w dalszym ciągu ją śpiewał jako ten, ten symbol, który przetrwał to, że w tej chwili może jesteśmy w jakiś sposób y, uwolnieni i wolni, ale ja ciągle w stosunkach polskich mówię, że jest to bardziej samowola niż wolność.
Dziękuję bardzo serdecznie za wywiad. Życzę wszystkiego dobrego i spełnienia tych marzeń, które wiem, że jeszcze są i jeszcze wiele przed nami i czekamy na niespodzianki muzyczno-artystyczne.
Bardzo dziękuję. Do widzenia.